Strzała, tu Olo, witam Was serdecznie na kanale Strzel Se. Dzisiaj taki ciekawy temat, o który pytaliście kilka razy, szczególnie właśnie w komentarzach, mianowicie jaką wiatrówkę pierwszą wybrać? Klasycznie łamaną czy z dolnym naciągiem? Oczywiście mówimy o wiatrówkach sprężynowych. I dzisiaj postaram się pomóc Wam w wyborze właśnie tej pierwszej wiatrówki. Zobaczymy, jakie zalety i wady ma jedno i drugie rozwiązanie i wtedy sami będziecie mogli podjąć taką właściwą decyzję, która pierwsza, a może kolejna do kolekcji będzie to wiatrówka. Zapraszam serdecznie do oglądania. Karabinki sprężynowe, jakby nie mówić, są to najpopularniejsze wiatrówki na rynku. Mówimy o klasycznie łamanych czy też sprężynówkach. Mają niewątpliwie pewne zalety nad innymi karabinkami, na przykład P C P, czy C O dwa, czy P C A. I zapewne, jak wiecie, skoro oglądacie nasz kanał, że te sprężynówki można podzielić ze względu na sposób naciągu. Czyli mamy klasycznie łamane, takie, w których lufa łamie się i naciąga sprężynę. Mamy wiatrówki z dolnym naciągiem i też z bocznym naciągiem. Sprężyny też dzielą się na klasyczne sprężyny i sprężyny Gazram, ale akurat to sobie pomińmy. Od razu Wam powiem, że te dwie pierwsze grupy, czyli klasycznie łamane i te z dolnym naciągiem, są najbardziej popularne. Z bocznym naciągiem też czasem się kupuje, ale oczywiście wszystko zależy od modelu, bo nie wszystkie modele są po prostu dobrej jakości. I teraz takie zasadnicze pytanie. Czy jesteśmy w stanie jednoznacznie powiedzieć, że na przykład wiatrówka z dolnym naciągiem, taka na przykład jak ta Gamo C F X, jest lepsza od wiatrówki klasycznie łamanej? Akurat tutaj Gamo Hunter czterysta czterdzieści. Swoją drogą bardzo dobre wiatrówki na początek dla osób, które chciałyby wydać troszeczkę więcej pieniędzy niż na tą przysłowiową Chinkę za dwieście czy trzysta złotych, chciałyby po prostu postrzelać trochę bardziej przyjemnie, bardziej celnie i tak dalej, to wtedy te Gamo są idealnym rozwiązaniem. Ale wracając do tematu, czy jesteśmy w stanie stwierdzić, że jedna jest lepsza od drugiej? No nie, ponieważ i ta ma swoje zalety i pewne, powiedzmy, kompromisy. Tak samo i ta ma. Dlatego dzisiaj właśnie o tym pogadamy. To co, może zacznijmy od klasycznie łamanych. Moje pierwsze wiatrówki też były klasycznie łamane. Pierwszy to był Ish trzydzieści osiem, później bardzo krótko Hatsan, taka dziewięćdziesiątka. No i docelowo miałem właśnie Gamo, ale nie Huntera czterysta czterdzieści, tylko Gamo Shadow. Była taka wiatrówka Gamo Shadow, która osadę miała polimerową, a już cały system lufa była od Gamo Hunter czterysta czterdzieści. Po prostu była trochę tańsza od tego Gamo Huntera. Wtedy po prostu nie miałem kasy i wybrałem to i nie żałuję, bo powiem Wam, że na morsku, na pierwszym morsku, na jakim byłem, wywalczyłem dogrywkę o drugie miejsce. Tak się zdziwiłem, że jak wy-, wyczytywali moje nazwisko do dogrywki, że nawet nie poszedłem na tą dogrywkę i skończyło się na czwartym miejscu, ale dla mnie osobiście to i tak był bardzo duży sukces. I osiągnąłem go właśnie dzięki tej wiatrówce Gamo. Ale wracając do tematu, wiatrówki klasycznie łamane. Pierwsza zaleta, bardzo istotna, są to proste wiatrówki. Najprostsze wiatrówki w ogóle ze wszystkich tych sprężynówek, czy też P C P, C O dwa. Jest tutaj jakby najmniej części i najmniej elementów może się zepsuć. Są najmniej awaryjne, tak można spokojnie powiedzieć. Oczywiście jest to pewne generalizowanie, bo mamy różne modele wiatrówek, różnych producentów i tak dalej, ale no inaczej się nie da, jeśli chcemy powiedzieć ogólnie o wadach i zaletach. Skoro wiatrówka jest prosta w budowie, ma mało części i tak dalej, to powinna być tańsza od wiatrówki, która jest bardziej skomplikowana, czyli tej z dolnym naciągiem. I tak w rzeczywistości jest. Wiatrówki klasycznie łamane są wyraźnie tańsze od wiatrówek z dolnym naciągiem. I tutaj praktycznie każda firma właśnie ma taką politykę. Wiatrówka z dolnym naciągiem jest zazwyczaj trochę droższa, jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent czasem od wiatrówki, która ma też tą samą energię, ale jest klasycznie łamana. Bo nie mówimy tutaj o jakby innych modelach totalnie, na przykład H W trzydzieści wiadomo, że będzie znacznie tańsze od H W dziewięćdziesiąt siedem, nie tylko dlatego, że jest klasycznie łamane, ale jest zupełnie inną wiatrówką. Ale jeśli porównujemy dwie podobne do siebie wiatrówki, choćby tego właśnie C F X Gamo do Gamo Hunter czterysta czterdzieści, no to ten jest droższy, tak? Jest nieznacznie droższy, ale mimo wszystko droższy, dlatego właśnie, że jest dolny naciąg, mamy więcej elementów, inaczej to jest wszystko spasowane, to ta wiatrówka jest trochę droższa. I tak generalnie jest. Tak samo z H W, tak samo z R-Ramsami, z innymi wiatrówkami innych marek. Więc zaletą wiatrówek klasycznie łamanych jest to, że są tańsze. Fajny cykl strzału i powiem Wam, że przy naciąganiu nie słychać żadnych dziwnych brzęczeń, także no Gamo za siedemset pięćdziesiąt złotych to jest dobry zakup. Ok, lecimy dalej. Szybsze i wygodniejsze ładowanie w porównaniu do dolnego naciągu czy też bocznego naciągu? No raczej tak, zobaczcie. Typowy łamaniec. Ciach, łamiemy, trzymamy, wkładamy śrucik i już można strzelać. Natomiast tutaj troszeczkę inaczej, chociaż też bez przesady. Musimy sobie tutaj wyciągnąć tą dźwignię. Ok. Naciągamy. Akurat w Gamo mamy taki system, który musimy odsunąć tą łuzę. Wkładamy sobie śrucik. Tak. Blokujemy. Odciągamy. Bezpiecznik jest ok. I strzelamy. Jest troszeczkę dłużej i trochę więcej czynności, ruchów musimy wykonać, ale generalnie nie ma tragedii. Natomiast jeśli chodzi o szybkość i wygodę, mały plusik dla klasycznie łamanej wiatrówki. Kolejna rzecz, która przemawia na plus dla wiatrówek klasycznie łamanych, to ich waga. No przez to, że mają mniej elementów, tak, czyli nie ma tej dolnej dźwigni, jest tutaj też mniej elementów wewnątrz systemu, takich, które powodują, że ta wiatrówka jest trochę cięższa, to jakby waga jest na plus dla wiatrówki klasycznie łamanej. Ale to też zależy kiedy, powiem Wam, bo jeśli chodzi o taką typową rekreację, kiedy przede wszystkim zależy nam na spędzaniu wolnego czasu przyjemnie, to ta waga ma znaczenie. Dlatego tak właśnie bardzo lubiane są wiatrówki H W trzydzieści. Ona jest leciutka, co prawda Postrzelamy z tej wiatrówki tak na dwadzieścia trzydzieści metrów, ale na przykład idealnie nadaje się dla dzieciaków. Tak samo ten Gamo Hunter. To jest pełno, że tak powiem, pełnoenergetyczna wiatrówka do szesnastu siedemnastu jouli, więc ona już jest poważna, ale sama w sobie jest naprawdę leciutka, dosyć lekka, nie wiem, dwa, dwa i osiem, nie, dwa i pół być może. Musiałbym zobaczyć, powiem Wam, w specyfikację. Natomiast jest lekka i przyjemna w strzelaniu. Ale czy ta waga jest zawsze na korzyść wiatrówek, które są lżejsze? Nie do końca, ponieważ im cięższa wiatrówka sprężynowa, mówimy cały czas o sprężynówkach, tym jest bardziej stabilna i generuje mniejszy odrzut przy strzale. No ponieważ jest cięższa, więc nie mamy takiego mocnego szarpnięcia. I tutaj wyraźnie cięższa Gamo C F X na pewno pod tym względem będzie celniejsza, nie sama w sobie wiatrówka, ale strzelec, który będzie jej używał, będzie oddawał celniejsze strzały. Tutaj mamy też tą dźwignię, która niejako ciąży na, na lufę. To też powoduje, że wiatrówka jest bardziej stabilna. Wszystko zależy od naszej postawy strzeleckiej, ale mimo wszystko zawsze taka wiatrówka może być celniejsza od wiatrówki klasycznie łamanej. I też nie bez kozery stosuje się na wiatrówki klasycznie łamane tłumiki. Nie tylko dlatego, żeby wytłumiły ten strzał, ale żeby dociążyły tą lufę, żeby cały zestaw był bardziej stabilny. Jeśli na przykład zauważycie, strzelcy H F T, F T też oczywiście, bardzo często wybierają wiatrówki nie klasycznie łamane, tylko z dolnym naciągiem, dlatego że są celniejsze. Oczywiście, ale ta celność właśnie też wynika z tego, że one są tutaj lepiej dociążone, są cięższe, a jeśli są cięższe, to też odrzut jest mniejszy. Są też pewne wyjątki, jeśli chodzi o tych strzelców H F T, F T, ponieważ swego czasu Jaro, Jarosław Matuszewski, który strzelał konkurencję H F T na, choćby na Morsku, na innych zawodach, wygrywał z wiatrówki klasycznie łamanej. Ja to też wspominam w kontekście innej kwestii, o której zaraz Wam powiem, ale to też właśnie nie jest reguła, że tylko i wyłącznie wiatrówki z dolnym naciągiem są najcelniejsze i tak dalej. Wszystko zależy też od strzelca. Natomiast, tak jak Wam powiedziałem, wiatrówki z dolnym naciągiem są trochę cięższe, trochę jakby niejako lepiej wyważone i przez co mogą uchodzić za celniejsze. Powiedzieliśmy sobie o zaletach wiatrówek klasycznie łamanych nad no, wiatrówkami z dolnym naciągiem czy też bocznym naciągiem. To teraz w takim razie wady lub e, inaczej nazwać kompromisy. Skoro te były celniejsze, no to też są trochę y, mniej celne. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że wiatrówka klasycznie łamana składa się niejako z dwóch części. Z lufy i kostki, bo zobaczcie, naciągnę. To jest lufa, tak? Ale to, co łączy się z systemem, czyli tą drugą częścią metalową, to jest właśnie ta kostka, a lufa jest osadzona w kostce. I ta lufa z kostką jest osadzona na tym zawiasie.
I teraz jeśli między tym systemem a kostką będzie jakiś luz, tak, w tą stronę, no to wiadomo, wiatrówka będzie niecelna. Dlatego właśnie przyjęło się, że wiatrówki z dolnym naciągiem, czy też z bocznym naciągiem, gdzie lufa jest na stałe osadzona z systemem, są celniejsze. Tak jest, ale to wszystko zależy generalnie od wiatrówki. Dużo częściej będą mniej celne te wiatrówki, które są generalnie słabszej jakości. Jakieś chińskie wiatrówki, które na przykład po iluś tam strzałach tutaj się mogą obluzować, tak? Czyli ten, to łączenie na tym zawiasie się poluzuje. Wiadomo, że jest, jeśli ta lufa będzie sobie chodzić, to te strzały na sto procent będą niecelne. Dlatego chińskie wiatrówki są znacznie celniejsze, jeśli mówimy o dolnym naciągu, od tych klasycznie łamanych, które bardzo szybko potrafią się, wiecie, rozklekotać. Ale wraz z ceną tej wiatrówki rośnie też jakość, czyli na przykład Gamo, czy później H W, później Eramsy. Te wiatrówki już nie będą miały problemu, takiego problemu tutaj, że wiatrówka klasycznie łamana będzie gdzieś tutaj się poluzuje, te luzy spowodują, że będzie mniej celna. Oczywiście to może się zdarzyć, zawsze można dokręcić ten system, ale przyjęło się, że wiatrówki z dolnym naciągiem są generalnie celniejsze od wiatrówek klasycznie łamanych i można się tego trzymać. Ok, naciągnąłem lufę, muszę wystrzelić. Wiadomo, że nie można strzelać na sucho. Myślę, że do ewentualnych wad wiatrówek sprężynowych możemy zaliczyć to, że nie jesteśmy w stanie zamontować na taką wiatrówkę celownika optycznego, który będzie trochę dłuższy, który, którego obiektyw będzie tutaj wystawał poza obrys łamania tej lufy. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, jeśli byśmy tutaj mieli ten obiektyw, on będzie dość nisko, to nie jesteśmy w stanie, zwłaszcza przez tą szczerbinkę, złamać tej lufy. Inaczej wygląda sytuacja w wiatrówce z dolnym naciągiem, czy też z bocznym naciągiem, ponieważ tutaj naciągamy tylko tą dźwignię, łuza się wysuwa, nic tutaj nam nie przeszkadza. Możemy sobie zdemontować tą y, muszkę, szczerbinkę, przepraszam, zamontować celownik, który jest naprawdę długi i w niczym nam to nie będzie przeszkadzać. Tak właśnie robią strzelcy H F T, F T właściwie, którzy też jeszcze na przykład montują sobie na celownik, na obiektyw sunshader, czyli taką tubę, która powoduje, że promienie słoneczne wpadają, nie oślepiają tak nas w momencie, kiedy patrzymy przez celownik. Więc ta tuba może być naprawdę długa i w niczym to nie przeszkadza. Tutaj w klasycznie łamanej musimy się liczyć z tym, że kupując celownik musimy dokładnie wiedzieć, jaką on ma długość, tutaj sobie wymierzyć na, na szynie, jak on będzie umiejscowiony, tak żeby po prostu nie przeszkadzało nam to podczas łamania. No a jeśli chodzi o wiatrówki z dolnym naciągiem, to analogicznie do tych klasycznie łamanych, zarówno zalety, jak i wady.
Do zalet na pewno możemy zaliczyć fakt, że są celniejsze, ja już o tym powiedziałem, tak? Ale to wynika z kilku elementów. Na pewno to, że lufa jest na stałe osadzona w systemie, to jest zdecydowanie zaleta, ale też fakt, że one są trochę cięższe, powoduje, że nie mają takiego dużego odrzutu przy strzale. A wiadomo, jeśli to są sprężynówki, no to trudniej się z takich wiatrówek strzela niż z P C P czy C O dwa, które nie mają żadnego odrzutu. To jest naturalne. Wadą na pewno będzie cena. Jeśli ta cena jest dla Was istotna, no to wybierzecie pewnie klasycznie łamaną wiatrówkę, bo te będą zdecydowanie droższe. Jeśli chodzi o samą przyjemność ze strzelania, no to w klasycznie łamanej mamy jakby taką większą przyjemność z tego względu, że no i też waga, i też sposób naciągu. Tutaj jest troszeczkę bardziej skomplikowane to, więc to będzie akurat na minusik dla wiatrówki z dolnym naciągiem. No i słuchajcie, tak to się mniej więcej przedstawia wady i zalety klasycznie łamanych i wiatrówek z dolnym naciągiem. Moje pierwsze wiatrówki, tak jak powiedziałem, to były klasycznie łamane wiatrówki, ale to też z czegoś tam wynikało, z dostępności, ponieważ to były bardzo dawne, odległe czasy. I też z faktu, że nie miałem wystarczającej gotówki, na, żeby kupić wiatrówkę z dolnym naciągiem. W tej chwili myślę, że kupiłbym raczej wiatrówkę z dolnym naciągiem z tego względu, że najbardziej zależy mi na celności. Jakby jestem w stanie poświęcić tą, tą wygodę użytkowania na korzyść tego, żeby jednak robić te dychy, te dobre skupienie. Ale na przykład już dla młodego strzelca, na przykład ja dla swojego syna, raczej bym kupił wiatrówkę klasycznie łamaną, niech się nauczy, niech ewentualnie złapie tego bakcyla strzeleckiego i potem faktycznie z, wraz z czasem można mu kupić coś innego. Wiatrówki z dolnym naciągiem to jest kawał sprzętu, słuchajcie, to jest wyraźnie jest cięższa od tej wiatrówki klasycznie łamanej. Nie tylko cięższa, ale też wyraźnie większa, tak? Więc pewne postawy strzeleckie będą wygodniejsze dla tej wiatrówki. Słuchajcie, to byłoby wszystko. Znacie różnicę między wiatrówką klasycznie łamaną, wiatrówką z dolnym naciągiem. Ta z bocznym naciągiem jest dosyć analogiczna do wiatrówki z dolnym naciągiem, więc te wszystkie ewentualne wady i zalety są bardzo podobne. A wybór oczywiście należy do Was. Co wybierzecie? Napiszcie w komentarzach, jaka była Wasza pierwsza wiatrówka, czy to była klasycznie łamana, czy z dolnym naciągiem, jaką teraz byście wybrali wiatrówkę. Możemy podyskutować. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca. Trzymajcie się, do następnego odcinka.